Cześć, witam Was serdecznie, moi drodzy, na środowym zdrapingu, na miksie za 100 zł. Na dzisiaj przygotowałem, proszę Państwa, brylanty za 3 dyszki, 3 razy Big 7, dużo szczęścia, ekstra pensja, bonus 7 i klub milionerów. Co do tego klubu milionerów, wczoraj właśnie dodałem filmik z dwoma zdrapkami klubu milionerów. No i się pomyliłem, przyznaję się bez bicia, się pomyliłem, bo napisałem, że w klubie milionerów główna wygrana już padła, ale na szczęście pewny widz był bardzo czujny, co się bardzo chwali, powtarzam. No i pomyliłem tą zdrapkę z pensją bankiera. W pensji bankiera padł milion, natomiast w klubie milionerów dalej milion krąży. Także się poprawiam tutaj z rana, od razu w środę, żeby nie było. Dobra, i teraz tak. No to zaczniemy sobie może od tych najmniejszych zdrapek. Wziąłem 3 Big siódemki, bo były 3 ostatnie, no to sobie myślę, a jakie to są numery? 4, 10, 11. Aha, dobra. Sobie myślę, a może akurat coś tam będzie, nie? To na bok. Pensja bankiera, której dawno u mnie nie było. Boże, pensja bankiera. Ekstra pensja, której dawno u mnie nie było. No to co, zaczynamy, nie? Numerek 18. Zasady wszystkim znane. 2 razy ekstra pensja i główna wygrana. Także ten. A póki co to mamy 16, 29, 24 i 15. Zaczynamy od 23. 11, 28, 1, 13, 7, 17, 8, 6 i ekstra pensja pewnie. Nie. O, jest wygrana. Uuu. Zwrocik, moi drodzy, zwrocik. No i dobra. SSS. Zdrapka do wygranych. Pierwsza w sumie na kupce. Aby jeszcze tam coś padło. Dobra, dużo szczęścia, numerek 6. Koniczynka i liczby takie jak 24, 1, 35 i 32.
31, 3, 26, 17, 19, 33, 34, 7, 16 i 36. Zdrapka pusta. To co? Big siódemka z numerem 4. I co my tu mamy? Widzicie? Widzicie. A mamy czekoladę. Naszyjnik. Jest plik. Jest dobrze. Kolczyk. Tron. Podkowa. Sejf. Dzwonek. Trofeum i kapelusz. Następnie jest perła, diament, kufer, garniec, bransoleta i ostatni rządek mamy prezent, okulary, lustro, worek i świnkę. A pod plikiem co? Zwrocik? Tak jest. Zwrocik w wysokości 10 zł. Dobra. Kolejna zdrapka. Bonus 7, wersja pomarańczowa. Na początku były u mnie w kolekturze same niebieskie, teraz właśnie od niedawna są tylko pomarańczowe. Nie wiem, czym to idzie, no ale numerek 19 ogólnie bardziej mi się podoba niebieska, no ale nieważne jaki kolor, byleby były ciekawe wygrane, nie? No i szukamy. Na razie mamy balsam, klips, gwiazda, arbuz, piłka, chmury, ananas, plecak, korona, diamenty, perła, wiśnie, biedronka, awokado, palma, słońce, zegarek i ostatnie trzy mamy kwiat, podkowę i kawę. Zdrapa pusta. Kolejna Big siódema z numerem 11 tym razem. No i lecimy. Mamy torbę, okulary, Kufer, szminkę, pierścionek, naszyjnik, <clears throat> dzwonek, serducho, perfumy, perła, czekolada, róża, złoto, świnka i tron. <clears throat> No i ostatni rząd. Zaczynamy od garnca, trofeum, kolczyk, podkowa i safe. Ostatnia ze zdrapek z serii Big 7, numer 10. I mamy kufer, tron, lustro, szminkę, prezent, okulary, sztabkę złota, pierścionek, kapelusz, trofeum, połowa zdrapki za nami, kolczyk, naszyjnik, świnka, czekolada i perfumy. No i ostatni rząd, mamy serce, róże, podkowę, worek i dzwonek. Zdrapka pusta. Dobra. Klub Milionerów, w którym jest jeszcze milion, numerem 9. I szukamy takich liczb jak 23, 22, 24, ciasno, ciasno, 46, 43 i 32. Dobra. I mamy czwórkę na początek. 34, 25, 14, 27, 17, 21, 26, 29, 10, 7, 31, 39, 44, 30, 33, 45, 18, 36, 5 i ostatni rządek 15, 42, 3, 41 i 35. Zdrapka pusta, niestety. Oj, coś ostatnio te zdrapki mnie nie lubią. I chyba trzeba będzie zrobić sobie przerwę od tych zdrapek. Brylanty numer 1. No i szukamy. Może tutaj akurat coś uda się nam wydrapać. Trofeum, zegarek, kufer, perfumy, podkowa, tron, torba, moneta, naszyjnik, kufer, okulary, torba, nasz kolczyk, przepraszam, świnka, zegarek, kapelusz, perła, świnka, czekolada, prezent, worek, garnek, kolczyk, worek, moneta, bransoleta. No porysowane. Prezent, kolczyk, złoto, klucz. Żeby nawet dwóch nie było, już nie mówię o trzech, ale dwóch. Brylanty, dzwonek, moneta, safe. Następnie mamy perłę i okulary. Safe, róża, korona, korona. Nie, no nie wierzę. Ha! No tego się nie spodziewałem. No to mamy plusa, uratowany zdraping. Dziękuję. Perfumy, od razu mi się humor poprawił. Garnek, szminka, bransoleta, portfel, portfel, trofeum, diament, brylant, przepraszam, worek, perła, tron, kufer, czekolada, kapelusz, lustro, perfumy, dzwonek, klucz, klucz, lustro.
No można 150 zł wygrać, czyli w bonusie pewnie nic nie będzie. Księżyc. Korona mnoży razy 5, czyli 3 razy 30 razy 5 to jest, proszę Państwa, 150 zł. I pięknie. Po prostu pięknie, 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 pięknie. No, nareszcie mamy plus po takim długim czasie. Mamy plusika. Małego, bo małego, ale plusika. Jeszcze kontrolne. Gdzie one są? I co ja wam jeszcze mogę powiedzieć? A powiem wam tak, że... Co mam tutaj? Powiem wam tak, że zrobimy sobie teraz podsumowanko. Wkład był 100, w brylantach mamy 150. W Big 7 mamy dychę, to jest 160 i piątkę w pensji to jest 165 zł, czyli 65 zł do przodu. No nareszcie po tylu tygodniach. I co? Subskrybujcie mój kanał, zachęcam Was do tego, bo tak jak mówię, niedługo ogłoszę konkurs dla subskrybentów. Do wygrania będzie paczka zdrapek, którą sam zwycięzca sobie wybierze. Ja się tymczasem z Wami żegnam, życzę Wam miłego wieczoru, spokojnej nocki, trzymajcie się, cześć.